Need for Speed Most Wanted, wideorecenzja. Y, nie, nie pomyliłem się nazwie. Wiem, że już recenzowałem grę, co się identyko nazywała, ale już mówię o co. Y, gdzieś y, najnowszą grę zrobiono, y, co się nazywa Need for Speed Most Wanted, właśnie tak samo jak tamta. Ja się zdziwiłem, o co chodzi, a to y, tak samo nazwali, nie wiem czemu. Jest y, inna gra, ale taka nowa. Wyścigałka też. Też Need for Speed. Tylko że no, taka nazwa sama. No, włączam. Gra właśnie na plus ma, że mało waży dysku. To można łatwo zainstalować, na przykład koledze na płytkę zgrać, to nie problem jakiś. No, niedużo właśnie, tam pięć chyba. No, jeszcze nie grałem. Teraz zobaczymy. O. Co? A, loading. To trzeba poczekać. No widzę, że nie po polsku jest, tylko w jakimś języku. Ale to nie trzeba, bo to ścigałka tam. Chyba nie trzeba rozumieć dużo. Co jakaś pokazówka durnowata. No nie, jeny! Nie da się przyspieszyć. Dobra, ja, ja wam pokażę jakiś... Dobra, już ma... Jakaś baba gadała tam, taka długa pokazówka, nic nie pokazane. Ciekawego. Jedziemy. Widzę, że grafika jest już y, super. Jak filmowa. Co? Czym ty? Nie mogę jechać. Czym to? Szoki naciska. Co? Ło! A! A się jedzie! A strzałkami się skręca, ale turnowato wymyślone. No ale dobra. A się jeździ niełatwo. No, podoba mi się gra grafika. Superancka. Co to? Ale nie, fajne! Tylko to głupie jest to jeszcze nie zrobione, to azy. Ło, ale to fajne, mi się podoba. No.
Tunel. Ło! Ale tu takie całe miasto będzie? To by było! No grafika lepsza niż w jedynce. Znaczy, niż w tamtym, no wie, co ja y, recenzowałem. Ale po to... Co?
You found your first car.
O ja nie ja... On skręcił mi.
There are many out there waiting for you. Just look for the vehicles with badges above them.
Pursi.
Hit the button to switch.
Będzie wyścigałka? Dawaj. E.
Every car you find has its own set of races.
To teraz ja...
These can be accessed at any time using Easy Drive.
O co chodzi?
Choose Set Destination to find your first race.
Ja nie mogę teraz jeździć znowu.
A route to the start line will appear on your map. Follow it to the race start.
Sześć? Co? Które to sz... Dobra, ja ten... Y, już to zrobiłem i się skapnąłem, że wyłączyłem nagrywanie. I włączam grę jeszcze raz, żeby... I, i to znowu ta pokazówka turnowata. Dobra, ja y, już... Dobra, jadę już teraz. Już. Fajna grafika. I tam widzicie, tam całe miasto widać, jakby tam wszędzie można było jeździć. To jeny! To by było! Albo jakby można było wychodzić z auta, tam, tam pobiegać. To by była gra. Ale to się nie będzie dało. Nigdy takiej gry nie będzie chyba. I to mi się też podoba, patrzcie jak słońce, tak aż oczy bolą. Nic nie widać, słońce wali, a i tak w prawdziwym życiu też mamy. To fajne, mi się podoba. Fajna, fajna gra. Lepsze chyba jest niż ten. Znaczy jeszcze zobaczymy, czy policja ta goni, bo tam pamiętacie? Yy, w tamtym Need for Speedzie jak policja ścigała? I tam się rozwalało różne takie rzeczy i o, znowu.
You found your first car.
I, i wtedy ich się rozwalało fajnie.
There are many out there waiting for you.
To mi się podobało tam.
Just look for the vehicles with badges above them.
Zobaczymy, jak tu jest zrobione.
Hit the button to switch.
No.
Every car you find has its own set of races.
Dobra, tu... Zaraz wam.
These can be accessed at any time using Easy Drive.
No. Jeny, cichaj, babo.
Choose Set Destination to find your first race.
To było już.
A route to the start line will appear on your map. Follow it to the race start.
O, i tam trzeba było nacisnąć sześć, nie? To są te strzałki takie koło strzałek, te y, numery. A jeny, ja zapomniałem, że to się tym A jedzie, a nie strzałkami. To jest głupie.
To start the race, Pull up to the checkpoint and spin your wheels.
Co? Z? Czekaj, pobawimy się. O! Palimy koła! <laughs> Jakie dymy lecą! <laughs> Woo! To fajne, ja lubię takie. Dobra, ale to jak to... Z? A plus A. O! Palimy! O, weszłem chyba. Teraz. No? I co? O, będziemy się ścigać? To ja mam fajniejszy samochód, lepszy. Wygram. A jeny, to jest właśnie zapominam, bo to źle zrobili, nie jak w innych grach. Strzałkami ma się jeździć, a nie jakimiś literami. No, jeździ się niełatwo. Ale fajnie mi się y, podoba, tylko trzeba się nauczyć jeździć. Ło, skrócimy. Aj, jeny! Słyszy, słyszycie muzykę? To jest ta muzyka z y, tych zagadki, co leci film. Słyszycie to? Słuchaj. To fajna muzyczka. To lubię. Fajne y, wyścigu, wyścigi. Łoło! Krucji! Ale y, wypadek. Fajnie pokazówki są jak wypadek. To mi się podoba Need for Speed. Fajny jest na razie. Jeszcze zobaczymy jak tam... Krucji! Jeny, no... Aj! Dobra, dogonię go jeszcze. Znowu takie durnowate. No. I skróty. Je! <laughs> Je! I co? Słabiak. Słabeusz. Ha, udało się.
Finishing first or second wins mods for your car. Fit these immediately for an instant upgrade.
Ją. Ja jestem ją.
Or use Easy Drive later to change your tires, nitrous, chassis, body, or transmission.
Co? To ja tego nie ro... To ja? To samo mi.
Speed points take you up the most wanted list, and racing is just one way to win.
O? A ja, mi się ta lampa urwała.
Pick up more by smashing through billboards, blasting past speed cameras, destroying security gates, or escaping them.
Jeny, za dużo głupkowatych pokazówek. Policja! To da się uciekać.
Your log tracks every speed point you earn.
Już myślałam, żeby się nie dało, a to by było głupie.
The more you earn, the closer you get.
No już pokazówka się skończyła.
Want to check your progress? Easy Drive is there to help you hunt down all the challenges across the city.
Jeny, cichaj, babo!
What happens next is up to you.
Mogę już jeździć? O! Jedziemy! Pozwiedzamy miasteczko. Ło! Można takie... O! Ale by... Krócej! <laughs> Jak rozwalił te znaki! Dobre! O! Czekaj, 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 stój! Tam samochód stoi, mogę sobie wziąć? Czy trzeba jakieś umieć? Ukradnąć? E! Lamborghini! Lamborghini mam fajne. Z takim y, tym na y, bagażniku. Ale szybkie, będę wszystkich wyścigał. O, bo to się niełatwo jeździ, ale jak się nauczy, to można wszystkich y, wygrywać. Ło! <laughs> Ło! Ale jak wyleciał do szko- do, do, na górę. Ło! Lubię te takie y, wyram, wy, wyskocznie. A to fajne! Fajny duży świat i w ogóle można wszędzie... Je... Czekaj, bo nie tyle. No i... Podoba mi się na razie. Jeszcze poszukajmy policjantów, bo już nudy zaczynają być. Hmm. Muzyczka fajna, też taka dla każdego się spodoba. Ja lubię, mi się podoba muzyczka. Aj, kruci! Dobra. Bo już mi się nudy zaczynają robić. Jeny, jakby to była taka strzelaninka z takim światem i grafiką i z takimi autami. O jeny, jak ja bym to lubił tą grę. Fajna by była. Czemu takiej nie ma? No jeny! Już mnie denerwują te sztuczki.
Policjanty! O, o, o! Samochód! Wróć! Czym to? O! Co to jest za samochód? Nissan. Nissan. Jakiś fajny nawet. Zobaczymy, czy... A klapa mu lata z tyłu otwarta. No. Gdzie jest ta policja? Może nie ma? Ale to wtedy by było... O! Było! Wróć! Ach. Byli... Byli... Gdzie to? Gdzie oni pojechali? Hej! To, to, to on czy nie? Hmm. Jest! Ha!
Speeding or hitting cops won't win you speed points, but it also gets the cops' attention.
Gonimy? O, nowy samochód był!
Until you escape, they will try and bust you.
My! Wróć się! O! Zostawcie mnie teraz! O! Lamborghini jakieś fajne! Nowe. Ło, ale fajniutkie! Fajne! Gonicie? <laughs> Ło, o! A to kolejny! To jakiś samochód, nie wiem. Co to jest za samochód? Złapali! I, i...
You've been busted.
No i co?
Next time you'll have to outrun the cops and then stay out of sight to get away.
I co już? I nawet się nie pojawię pod policją? Ale to jest głupie. To nawet jak złapie policja, to nic. To co to takie? Nie podoba mi się w ogóle. To w tamtym Need for Speedzie było lepiej. Tam y, coś się... E, ten, się szło do więzienia. A tutaj co? Nic. O! Jak po torach, jak pociąg. Ła! <laughs> Jak wysoko. Ła! <laughs> O! Ale wywali. Ja jedzie dalej. Ale to nieprawdziwe. Ale świat jakiś chyba duży jest. Bo jadę cały czas i cały czas jest świat.
Hmm. Jakby świat... O. Coś włączyłem. O! O! Jest mapa i co? Duży? Jak to patrzeć? E, no to mały jest świat w ogóle. A tak myślałem, że taki wielki, a to mniejszy niż San Andreas nawet. A to myślałem, że będzie coś. Bo tak myśli się, że taki wielki, bo jedzie się i jakieś takie dziwne są y, mie- miejsca. Góry, o, góry. Znaczy, no fajne, ale ile można tak jeździć? To już nudy trochę. Nie ma wyścigów żadnych. O co to chodzi? Ło! O! O! <laughs> I na, I na wycieczkę my pojechali na grzyby do lasu. Tam w drzewo. Ale nie widzę żadnych wyścigów. Krucji! A nie no. Policja! Uciekaj! Dobra, pościgajmy się trochę z policjantami. O! Ale dróżka. Auto! Czekaj, stój! Nie no! Ale zrobiłem źle. Wrócaj! Tam autko stoi jakieś fajne. Na górce. Jak ja tu wtedy weszłem? O, odsuńcie się teraz! Chcę to auto! O, co to będzie? O, jakiś... Nie znam. Fajne! Ło! Lubię, jak te znaki się tak rozwala. I tak y, wysoko one skaczą, te auta. I to nie wiem, czy to takie za bardzo prawdziwe jest, ale...
Use evasive Race up high to stay out of sight and escape.
No, dobra, ja będę kończył recenzję już. Y, grafika jest superancka. Super mi się podoba grafika. Jest jak prawdziwość. Y, jeździ się trudno. Muzyczka jest też fajna. Można sobie posłuchać muzyczki fajnej. Y, pokazówki za dużo na początku. Wolny, dobry świat i... Tylko że wyścigów nie ma, trochę nuda.